Jak naprawić zgubione oczko, jak podnieść to oczko w robótce na drutach. Potrzebne będzie nam do tego szydełko, za pomocą którego podniesiemy to oczko do góry, nabierając kolejne niteczki, przerabiając je i następnie już po podniesieniu nałożymy na drut te oczko. Czyli tutaj musimy uważać, bo mamy dwie niteczki, więc musimy uważać, żeby obie te niteczki podnieść. Więc łapiemy ostatnie oczko, łapiemy niteczkę ostatnią od dołu i przekładamy ją. Następnie bierzemy kolejną nitkę, musimy ją przerobić. Kolejną. I tak jedziemy aż do samej góry, nabierając po kolei i przekładając przez oczko kolejne nitki. Zostało nam dwie niteczki. Nabieramy kolejną, przekładamy i ostatnią niteczkę i przerabiamy. Powstałe oczko musimy nałożyć na drut, żeby nam kolejny znowu nie uciekło. I tak w ten sposób uratowaliśmy naszą dzianinę.